Cześć, witam wszystkich serdecznie. W dzisiejszym nagraniu będę chciał Wam przedstawić wszystkie informacje związane z nowościami na sezonie 18. No i oczywiście też szybciutko omówimy patch 2.6.6, który już omawiałem. Jeżeli chcecie szczegółowe omówienie, to cofnijcie się jeden, dwa filmy do tyłu na moim kanale YouTube. I co? Zaczynamy. Tak jak wiecie na pewno już osoby, które się interesują światem Diablo, już wiedzą, że w piątek 23 sierpnia o godzinie 17 zaczyna się 18 sezon. Boże, już 18 sezonów, praktycznie wszystkie sezony grałem i od początku, jak zajmuję się tą grą, już minęło 7 lat. Bardzo, bardzo długo. No ale ostatnio zaczyna się coś dziać w świecie Diablo. Przed nami BlizzCon, na którym przypuszczam, że zostanie zapowiedziane nowe Diablo, Diablo 4, nazwijmy w ten sposób roboczo tą grę. No i ostatnio też zrobiłem na ten temat film, możecie się cofnąć. Ostatnio dostaliśmy informację, tak naprawdę jedno ważne zdanie, że dostaniemy za jakiś czas nowe sety, 7 nowych setów oraz nowe moce legendarne. To może być związane z nowymi przedmiotami, z nowymi mocami legendarnymi albo po prostu z nowymi skillami, które w tym momencie są w przygotowaniu. A na którymś tam streamie po prostu jak rozmawiałem z widzami, doszedłem do wniosku, że w tym momencie przypuszczalnie już od dłuższego czasu trwają prace nad Diablo 4, w którym są implementowane nowe przedmioty, nowe skille, nowe sety i przy okazji ktoś w Blizzardzie, propsy wielkie, wpadł na pomysł, że tak naprawdę jak już pracujemy nad tymi skillami, to możemy je tak naprawdę wypróbować w Diablo 3. Czemu nie? Trochę więcej pracy, wszyscy będą zadowoleni. Powoli hype związany z Diablo będzie powracał. Trzeba ponownie rozgrzać naszych fanów, tak, związanych z uniwersum Diablo. Czemu by nie dać setów, czemu by nie odświeżyć troszeczkę gry? Przy okazji, jak już pracujemy nad Diablo 4, możemy sobie wypróbować mechanikę, a potem już będziemy wiedzieli, jak to działa w nowej grze, tak? Więc wydaje mi się, że ten sezon został bardzo szybko rozpoczęty, bo tak naprawdę w niedzielę skończył się sezon 18, przepraszam, sezon 17 się skończył w niedzielę. Chyba najkrótszy okres, najkrótsza przerwa. Szybciutko mamy sezon 18 po 5 dniach. To jest bardzo, bardzo szybko. No i za 2 miesiące jakieś pi razy drzwi na początku listopada będziemy mieli BlizzCon. Boom! Diablo 4, boom, trailer, boom, miejmy nadzieję rozgrywka z Diablo 4, trochę informacji i do tego bardzo, bardzo dużo informacji na temat Diablo 3 i tam zostaną przedstawione nowe sety, nowe skille, nowe umiejętności i już praktycznie po BlizzConie dostaniemy serwer PST i będziemy to wszystko testować, żeby szybciutko przed następnym sezonem móc sobie już zaimplementować wszystkie sety, nowe przedmioty, ewentualnie nowe skille, nowe pasywki. Więc tak mi się wydaje, to jest oczywiście moja teoria. Jeżeli sądzicie, że może być tak, to piszcie komentarze. I zaczynamy z omówieniem informacji związanych co nowego na sezonie. Więc a propos jeszcze tego, co powiedziałem przed chwilą, troszeczkę mniej w tym sezonie dostaniemy nowych rzeczy, które są ok, ale też nie ma takiego wielkiego szału, ale za to przypuszczalnie bardzo dużo dostaniemy w następnym sezonie, co jest związane z BlizzConem, tak? No dobra. Więc tak, sezon 18. Tak to wygląda, jak się zacznie. Rameczka, proporzec, zaraz do tego dojdziemy. No i co? Ten sezon będzie się nazywał sezonem Trójcy. Będzie to związane z mocami legendarnymi. Trójca Miłości, moc, gdy krąg jest aktywny, znajdujące się w nim postacie otrzymują premię 100% do zadawanych obrażeń. Więc tak naprawdę to będą coś w rodzaju okulusów. Jeżeli będziemy w nich stali, w zależności od tego, jaki będzie krąg miał kolor, to będziemy mieli właśnie taki bonus. Więc będziemy mieli moc, będziemy mieli zmniejszenie zużycia zasobów w postaci Trójcy Determinacji. Postacie znajdujące się w kręgu zużywają 50% mniej zasobów. No i jeszcze będziemy mieli redukcję czasu odnawiania, tak zwana Trójca Stworzenia. Czasy odnawiania zdolności postaci znajdujących się w aktywnym krągu upływają szybciej. Więc zobaczymy, jak to będzie działało. Oczywiście nie będzie to takie potężne jak lony, nazwijmy to w ten sposób w skrócie myślowym, chociaż lony nadal będziemy mieli, to bez jednego gema, zaraz do tego dojdziemy. No i tutaj twórcy piszą w ten sposób, że chcieli od razu, żebyśmy używali od pierwszego levelu właśnie tej trójcy mocy, nazwijmy ją w ten sposób, i żeby w ten sposób nam pomagało rozpocząć naszą zabawę. No i są bardzo ciekawi, jak to będzie używane, jaki to zda egzamin przy robieniu jakichś tam gierków, czy jakichś tam rekordów solo czy teamowo. Więc zobaczymy. Tak zwane przypakowane okulusy. Elementy ozdobne, więc no tego nie skomentuję, tej zbroi, która jest od 100 lat, zawsze ta sama. Proporzec ogólnie jest bardzo podobny, znaczy tu ramka jest bardzo podobna, ogólnie już praktycznie była identyczna, tutaj troszeczkę się różni, jest spoko, ale nie ma szału. No i proporzec ogólnie jest fajny, jeżeli ktoś lubi proporce. Ja ogólnie wolę skrzydełka, może się podobać, będzie chciał sobie zrobić tą kosmetykę. Nagrody sezonowe i tutaj jest coś takiego, co do końca jest niedwuznaczne, ale przypuszczam, że może przeczytam. Jeżeli niestrudzenie mordowaliście demony przez kilka poprzednich sezonów i w każdym osiągnęliście tytuł zdobywcy, zgromadziliście kilka dodatkowych zakładek w skrzynce. Więc w tym momencie ja mam z ostatnim sezonem mam 13 zakładek, tak? Tych nowych zakładek, takich, które sobie dorobiłem, mam 8, tak? No bo na samym początku było 5, potem 5 dorobiliśmy, jeszcze dwie miałem i teraz jedną. Teraz coś takiego jest napisane. Teraz za wykonanie w sezonie zadań w ramach tytułu zdobywcy będziecie zdobywać po jednej dodatkowej. Możecie mieć maksymalnie ich 5. O co chodzi? Że w tej, że tak powiem, mamy pierwszy rządek, mamy 5, mamy drugi rządek, mamy 5 i mamy trzeci rządek, w których mamy 3 i co? Maksymalnie możemy mieć ich 5, więc teraz jak ja mam 3, to będę miał czwartą i jeszcze w następnym sezonie mogę mieć piątą, tak? Chyba o to chodzi. Chyba nie o to chodzi, że w jednym sezonie możemy 5 zdobyć, bo tak nigdy nie było. Więc to jest takie dwuznaczne. Przypuszczalnie chodzi o to, że jeżeli ktoś ma 13 w tym momencie, to będzie mógł mieć w 18 sezonie 14 i w 19 sezonie 15 i na tym koniec. Chyba o to chodzi, ale trudno powiedzieć, jest to dwuznaczne troszeczkę. Podboje sezonowe, no to tutaj już się nie będę wgłębiał w to. Ogólnie trzeba będzie porobić wszystko. Dar Hedriga, no to wiadomo, w momencie kiedy wbijemy level 70, wykonamy jakieś tam zadania sezonowe, to będziemy mogli otrzymać sety, tak? Ogólnie jest to dość ważne, bo na samym początku otrzymanie setu plus dobry build plus przedmioty, które są do tego potrzebne oprócz setu, gwarantuje już tak naprawdę w większości przypadków nam zrobienie GR 70. W momencie, kiedy robimy GR 70, dostajemy Primala plus dodatkowo mamy możliwość wypadania tych Primali, więc jest to świetna sprawa. I co dostajemy w tym sezonie? W tym sezonie jakichś mega mocnych setów nie ma, chociaż tak jak się im przyjrzałem, to są nie najgorsze. Chociaż to nie są najbardziej popularne sety. Tak, zaraz wszystko omówię. Więc tak, barbarzyńca dostanie dziedzictwo Reakor, co jest ogólnie, jak dla barba, nie jest najgorszym setem, jest dość fajny. Krzyżowiec, pancerz Akhana, więc ogólnie też podskazanie, spoko. Demon Hunter dostanie wcielenie Marudera. Tak dość średnio. Ogólnie da się zrobić na tym 70, ale to nie jest taki wiodący set, wiadomo, pod nożyk i pod wielostrzał potrzebujemy inne sety, które będziemy chcieli jak najszybciej zdobyć, więc tutaj jest tak średnio. Mnich, zasięg inny. Ogólnie pod falę światła można zrobić w miarę sensowny build, więc to jest dość dobra propozycja. Nekromanta, całun mistrza plagi, więc set plagi też ogólnie jest spoko, jak dla nekromanty. Szaman, nawiedzenie Zunimasy, ogólnie też spoko, bez szału, ale ok. No i tak naprawdę najgorszy set ma czarownica, Opus Magnum Delsere, więc to jest prawie useless set, tak? Więc Wis ma najgorszy set w tym momencie. Te sety wyglądają w ten sposób. Jeżeli chodzi o to, który set jest najlepszy tego wszystkiego, wydaje mi się, że numer 1 to Plaga, Akhan i Ina. Numer 2 to jest Reakor i set dla Demon Huntera. Numer 3 to jest Zuni i numer 0 <laughs> Syf Opus Magnum Delsere. Jest najgorszy, najbardziej syfiasty, ble, ble, ble.
No, więc tak to wygląda. Nie ma szału, nie są to najbardziej używane sety, ale też nie ma tragedii, więc tylko pamiętajcie to. Jak będziecie wybierali postać pod kątem setów, nie do końca to róbcie. Wybierajcie tą postać, którą będziecie chcieli jak najwięcej farmić. I pamiętajcie o tym, że w przeciągu jednego, dwóch dni, jeżeli w miarę intensywnie gracie, to przez to rozumiem, jeżeli w pierwszy, drugi dzień będziecie grali tak po 4-5 godzin dziennie, spokojnie wyfarmicie, bez żadnego problemu, jeszcze jak będziecie teamowo biegali, jeszcze ktoś z waszych przyjaciół będzie grał tą samą postacią, bez problemu sobie wyfarmicie te sety, za pomocą których będziecie chcieli później już grać. I pamiętajcie to, że w większości przypadków na samym początku jest lepszy drop, więc inwestujcie na samym początku w tą postać, którą będziecie chcieli najwięcej grać w tym sezonie. Nie sugerujcie się do końca tymi setami startowymi, tak? Bo to nie jest takie wielkie halo. I tyle. I bierzcie przede wszystkim te przedmioty, które są najtrudniejsze do zdobycia, więc ringi, amulety, broń, źródła. Pamiętajcie, że set zawsze wydropicie starożytny z w miarę fajnymi statystykami, ale jakieś tam problematyczne rzeczy najlepiej brać od Kadali na samym początku. Dobra, lecimy dalej. Aktualizacja, tak jak mówiłem, bardzo szczegółowo opisałem aktualizację już w poprzednim nagraniu. Możecie też sobie popatrzeć, jak to testowałem wszystko na PST. Jest też live z tego. No wiadomo, tak w skrócie przejrzymy wszystko. Sezon trójcy, będziemy mieli te okulusy z mocą, zmniejszaniem zasobów i zmniejszaniem, skracaniem czasu. Teraz tak, smak czasu, jest to amulecik, nowa moc, efekt obelisków utrzymuje się 2 razy dłużej. Na samym początku się zastanawialiśmy, czy to będzie można wrzucić na przykład na supporta, który będzie to brał i wtedy wszyscy będą mieli 2 razy dłużej, więc nie, niestety nie. Trzeba będzie mieć na sobie ten amulet, żeby on działał, ale dobrą informacją jest to, że obojętnie kto go nie weźmie, czy go weźmie na przykład support, to wtedy automatycznie, jeżeli będziemy mieli albo w kostce Kanaiego, albo na sobie ten amulet, to wtedy to nam zadziała, więc ogólnie spoko, pewnie będzie mocno używany w niektórych buildach, zobaczymy, wszystko się jeszcze wykształci. Tutaj kat Schrödingera, ataki likwidują wrogów, którzy mają poniżej 5-10% zdrowia. Moc tego przedmiotu nie działa u towarzyszy, jest to zamierzone, więc tutaj znowu mamy coś takiego, tak jak na przykład przy nekromancie, jak nałoży kosę, że szybciej można zabić przeciwnika.
To by był idealny przedmiot dla towarzysza ze względu na to, żebyśmy mogli szybciej zabijać jako DPS-i przeciwników, tak? No niestety nie będzie tak ładnie, będzie można mieć to tylko na sobie. Ok. Kamienne ręce, dziwne karwasze. Ciekaw jestem, jak to będzie działało. Na PST praktycznie postać stawała i przestawała zadawać obrażenia. Może pod ciernie jakoś to będzie fajnie działać. Zobaczymy, pewnie będzie to jakoś tam wykorzystane. Rezonująca furia, świetna sprawa, jeden z lepszych przedmiotów. Kiedyś jeszcze jak był dom aukcyjny, rezonujące furie były najdroższym praktycznie przedmiotem, mocno używanym. Potem został znerfiony. Zabijanie wrogów wywołuje u użytkownika stan amoku. Zabijanie wrogów zwiększa szybkość ataku o 15%, a ruch o 5%. Efekt ten kumuluje się maksymalnie 5 razy. I ogólnie to by była petarda, gdyby to można było użyć wraz z piecem, tak? Ale za bardzo nie ma jak. Może coś ludzie wykombinują, bo wtedy barb pod młotek by normalnie był niesamowity, zadawałby bardzo, bardzo duży DPS i może nawet gdzieś tam by mógł być jakąś alternatywą dla Bosskillera. No nie wiem, zobaczymy. No, ogólnie fajny pomysł, ale gdzieś tam w tych buildach to nie wiem, czy coś się wymyśli, żeby to stricte tak wykorzystać, a gdyby się chciało to włożyć tą rezonującą furię po prostu normalnie do kostki, to wtedy tracimy piec, a piec to jest 50% do dipsa, do elite, do bossa, więc nie wiem, czy to przejdzie. I jeszcze ważny amulet naszyjnik Squid. Gdy postać nie otrzymuje obrażeń, zadawane przez nią obrażenia wzrastają maksymalnie 100%, a otrzymywane zmniejszone są maksymalnie o 50%. Więc ogólnie będziemy bardziej squishy, ale będziemy zadawać większy DPS. Myślę, że to też będzie używane w kosteczce przeważnie najczęściej i zobaczymy, będzie mega DPS na jakichś niższych gierkach i na jakiejś speed farmie to będzie mocno wymiatać. Zobaczymy, czy to się gdzieś przyjmie pod solówki albo gdzieś do teamowych rozgrywek. Zobaczymy, trudno mi powiedzieć. Wyjdzie wszystko w praniu. Coś ciekawego jeszcze. No i oczywiście dostaniemy naramienniki na barba. Gniew Berserkera zyskuje efekty wszystkich run. Zobaczymy, jak to się przyjmie. Co dalej? Dziedzictwo snów. Nowy klejnot legendarny, który tak naprawdę będzie dawał nam 750% do obrażeń za każdy starożytny przedmiot. I to będzie tak jak były lony, tak? Że więc praktycznie wszystkie buildy, które były z lonami, takie jak były w tamtym sezonie, będą także w sezonie 18. No ale po prostu tracimy jeden gem, z któregoś gema będzie trzeba zrezygnować na korzyść Dziedzictwa Snów, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No i oprócz tego jeszcze praktycznie zmiany we wszystkich setach, które możemy zrobić u Kowala. Kapitan może być ciekawy, zobaczymy, czy się przyjmie. Aughild też ciekawie wygląda. No zobaczymy, zobaczymy. Pewnie ludzie coś będą z tym kombinować. Wszystko się okaże w praniu. No dobra, słuchajcie, to by było chyba na tyle. Piękne dzięki, ocencie. Zapraszam na streamy. Od przyszłego tygodnia już streamy codziennie o godzinie 18, więc zapraszam serdecznie na streamki. Dzięki, że jesteście już ze mną praktycznie od ponad 3 lat na Twitchu i od 7 lat na YouTubie. I co? To by było na tyle. Trzymam kciuki przede wszystkim za to, żeby jak najwięcej ludzi grało w Diablo, bo nie jestem pewien, co się będzie działo. Nie jestem pewien, czy nie będzie tygodnia, dwóch, a potem totalnej puchy, ze względu na to, że tak naprawdę będziemy mieli to samo, co było w sezonie 17 i oprócz tego wszyscy, którzy chcieli się wymaksować na tabelach, zrobić 150, 145, już to zrobili. I pytanie, czy jeszcze ktoś będzie chciał wejść do Diablo. Przynajmniej do momentu, kiedy nie wejdą grubsze zmiany, te, o których mówiłem na samym początku. Dobra, to by było na tyle. Oczywiście zapraszam na streama rozpoczynającego sezon 18 o godzinie 16 w piątek. Będziemy się świetnie bawić. Mam nadzieję, że wejdziecie popatrzyć. I co? To by było na tyle. Piękne dzięki, pozdrawiam serdecznie. Pa, pa.